Bajdewint lewego halsu, ster i komendę oddaję.
Bajdewint lewego halsu, ster i komendę przejmuje.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie z Erwinem o komendach żeglarskich.
Zapraszamy.
Systematyka komend żeglarskich ma swoją logikę. Wbrew pozorom ma nam życie ułatwić, a nie utrudnić. Wyróżniamy w tej systematyce komendę, czyli polecenie, które wydaje osoba zarządzająca manewrem, odpowiedź, czyli informujemy, że powtarzamy tą komendę i wtedy osoba prowadząca manewr wie, że myśmy ją zrozumieli. A kiedy jest już to zadanie wykonane, to polecenie zostało wykonane, wtedy dajemy meldunek, że ono zostało wykonane. Jak to może wyglądać? W przypadku przygotowania żagla do stawienia. Daję komendę przygotuj grot do stawienia
Wtedy cała załoga odpowiada: jest, przygotuj grota do postawienia i zabiera się tak naprawdę za pracę, czyli trzeba wszystko przygotować, żeby móc postawić ten żagiel.
i jeżeli już wszystko będzie gotowe,
Dajemy komendę grot do postawienia klar.
co to znaczy ten klar?
W terminologii żeglarskiej klar to porządek.
Klar to porządek, czyli ten żagiel jest uporządkowany, ale jednocześnie to znaczy, że jest gotowy do postawienia. Klarować możemy też liny. Jeżeli dostaniemy polecenie, żeby sklarować liny, no to zwykle musimy je zbuchtować. Jeżeli pada komenda klar na cumach i odbijaczach, no to po prostu zbieramy cumy, buchtujemy je, chowamy, odbijacze chowamy gdziekolwiek, do bakisty, czy gdzie akurat one mają swoje miejsce.
Podczas manewrów portowych też wykorzystujemy różne komendy. Na przykład dajemy komendy na cumy, czyli przygotować cumę do oddania.
Wtedy ja bym powtórzył, jest przygotować cumę do oddania. Wziąłbym się do roboty z tą cumą i gdy już będzie przygotowana, odpowiem cuma konkretna, prawa cuma rufowa do oddania klar. Komendy żeglarskie mają swoją logikę i są skonstruowane tak, żeby zawarte informacje były uporządkowane od najbardziej ogólnej do najbardziej szczegółowej.
Na przykład komendy na żagle zaczynamy od konkretnej strony jachtu, czyli przykładowo prawy.
I ja wiem, że mam słuchać, a gdybym siedział z lewej strony, to już bym mógł nie słuchać.
Dalej mamy żagiel, którym będziemy pracowali, bo jeżeli byśmy mieli więcej żagli, chcemy zapracować jednym konkretnym, czyli foka. Dalej będzie lina, czyli szot. I konkretna czynność, czyli wybieraj.
Jest prawy foka, szot wybieraj. A jakie inne czynności możemy wykonywać na linach?
Według moich obliczeń jest 6 czynności, którą można zrobić z liną. Komenda wybieraj oznacza w wolnym tłumaczeniu pociągnij linę. Skracamy pracujący odcinek liny, ale jeżeli jest komenda wybieraj, to wymaga od nas namysłu, żeby skrócić ten pracujący odcinek liny nie za dużo i nie za mało. Gdyby to była komenda wybierz, nie musiałbym się tak dużo zastanawiać. Komenda wybierz nie wymaga inteligencji, wymaga siły.
Dokładnie. Analogicznie komenda luzuj będzie oznaczała, że wydłużamy pracujący odcinek liny inteligentnie, w sposób inteligentny. Chcemy, żeby ten żagiel cały czas nam ładnie pracował, natomiast komenda luz będzie oznaczała, że lina po prostu nie będzie pracowała, będzie wyluzowana do samego końca.
No to zróbmy to na przykładzie. Gdybyśmy teraz zmieniali kurs, gdybyśmy odpadali, to jaką dałbyś mi komendę?
Prawy foka shot luzuj.
Jest prawy foka shot luzuj i to znaczy, że mam tą linę wydłużać pracujący odcinek liny inteligentnie. A gdybyśmy chcieli, żeby ten żagiel nie pracował z jakichś przyczyn, na przykład żeby wytracić prędkość,
Wtedy padłaby komenda prawy foka shot luz.
ja bym w ogóle zdjął tą linę z kabestanu, powiedział jest prawy foka shot loose. To znaczy, że na tej linie ma nie być żadnego naprężenia.
To teraz wracamy. Prawy foka shot wybieraj.
Jest prawy foka shot wybieraj.
Chcemy, żeby lina była wybrana w odpowiedni sposób, żeby żagle ładnie nam pracowały.
Prawy foka shot wybrany. Są jeszcze dwie komendy, które można dać na liny. Jest to wspomniane wcześniej klaruj. Na przykład jeżeli miałbym sklarować jakiś niepotrzebny V, zawiązałbym buchtę, o której Erwin <laughs> opowiadał w innym odcinku. I mamy komendę oddaj. Komenda oddaj przydaje nam się wyłącznie przy manewrach portowych i dotyczy ona wyłącznie lin cumowniczych. Komenda oddaj oznacza, że ta lina ma najszybciej jak się da przestać pracować i zostać w całości wciągnięta do kokpitu. Albo na dziób, na pokład, tak? Nie wiadomo. To może być cuma dziobowa, to wtedy nie do kokpitu. Chodzi o to, żeby jak najkrócej była w wodzie.
A się wtrącę, jeżeli chodzi o mooring.
Jeżeli chodzi o mooring, też jest komenda oddaj. Mooring też jest liną cumowniczą. Nie jest liną samą <laughs> cumowniczą, którą wozimy ze sobą, ale też jest liną cumowniczą.
No tak. Wtedy oddamy ją do wody, wrzucimy ją do wody po prostu.
Można jeszcze oddać hol.
Można.
Dobra, czyli są inne przykłady, <laughs> ale najczęściej dotyczą lin cumowniczych.
Dokładnie.
A czy byłoby prawidłowo, gdyby zamiast dać komendę prawy foka shot wybieraj, powiedzieć fok wybieraj, czy grot wybieraj? Czy to by nie było prawidłowe?
Czemu takie trudne pytania dostaję? Jeżeli chodzi o komunikację, myślę, że byłoby to prawidłowe, jeżeli się już na tyle dobrze znamy, że możemy sobie w ten sposób komendy wydać.
W tej sytuacji lepiej byłoby dać komendę prawy foka szot luzuj, czy prawy foka szot wybieraj. Bardziej poprawnie byłoby. Ale są komendy, które dotyczą całego żagla i one dotyczą podnoszenia i opuszczania. Te komendy w przypadku grota to przygotować grot do stawienia, czekamy na meldunek, że jest przygotowany i wtedy dajemy komendę grot staw, ewentualnie grot góra. W przypadku foka tak samo, przygotować fok do stawienia i jeżeli jest przygotowany, fok staw. Przygotować grot do zrzucenia, grot precz. Przygotować fok do zrzucenia, fok precz. Kolejność odwrotna, najpierw byśmy foka zrzucili, ale nie czepiajcie się, <laughs> rozmawiamy tutaj tylko o komendach.
Tak, mogłyby się jeszcze pojawić komendy na przykład fok prawo na wiatr lub lewo na wiatr, ale te komendy pomagały tak naprawdę przy wchodzeniu do portu na żaglach. Teraz już myślę, że rzadziej byśmy takie komendy wykorzystywali.
Przede wszystkim na dużych, większych jachtach niż kiedyś się pływało, na przykład na Omegach, jak już coś wieje, to wypchnięcie tego żagla na wiatr nie jest taką prostą operacją. Przy słabym wietrze można się w to bawić, no ale przy silniejszym wietrze po prostu nie uciągniecie tego żagla. Foka by się jeszcze dało, bo to szotami. Ale grota?
Może.
Chyba nie.
Na pewno nie przy tak dużych żaglach.
Zaraz się dowiemy w komentarzach, że jednak się da. <laughs> A przy okazji, słuchajcie, piszcie komentarze, subskrybujcie, nie dawajcie lajki. Idźmy dalej. Komendy na ster. Może być tak, że Erwin zarządza, a ja trzymam ster. Jak mi powiesz, że ster oddajesz.
Tak, żeby przekazać ster też jest specjalna komenda. Możemy powiedzieć, że ster i komendę przekazuję, ale w tej sytuacji przekazuję tylko ster. Bez komendy.
Ster przejmuję. Szot grota też.
Jeżeli chciałbym, żeby Filip płynął prosto, to będzie komenda ster 0 i trzymaj kurs. Prosta komenda i płyniemy prosto. Ale jeżeli chcielibyśmy zacząć skręcać, możemy dać komendę ster prawo lub ster lewo. W tym momencie damy komendę na przykład ster prawo.
I ja wychylam rumpel w lewo, bo wtedy ster się obraca w prawo.
Dokładnie. Jeżeli chcemy przestać skręcać, to mówimy ster 0 i trzymaj kurs.
Jest ster 0. I trzymaj kurs.
Dodatkowo, jeżeli przekazałem ster, to też powinienem pracować żaglem. Wtedy powinienem dać komendę grot.
Grota szot luzuj.
Grota szot luzuj.
<laughs> Jest grota szot luzuj.
I tu inteligentnie chcemy, żeby żagiel cały czas pracował. Jeżeli chcielibyśmy zakręcić bardzo mocno, moglibyśmy dać komendę ster prawo na burt lub ster lewo na burt. Wtedy byśmy tak bardzo mocno skręcali i damy komendę
Jak mi dałeś obie naraz, to nie wiem którą. Wybierz jedną.
ster prawo na burt.
<laughs> Jest ster prawo na burt.
Ster 0 i trzymaj kurs.
Jest ster 0 i udało się nie zrobić ruchu.
Tak celowaliśmy. I grota szot luzuj.
Jest grota szot luzuj.
Tak naprawdę jesteśmy w baksztagu, więc mógłbym dać komendę grota szot luz, bo chcemy, żeby był do końca wyluzowany.
Jest grota szot luzuj. Czy mam coś zrobić z prawym szotem foka?
Prawy foka szot luzuj.
Jest prawy foka szot luzuj. Występują też komendy na silnik. One przydają się w sytuacji, kiedy prowadzę manewr, ale nie obsługuję osobiście silnika, tylko mam do tego wyznaczoną inną osobę.
Takie komendy, zaczynając od początku, moglibyśmy dać komendę uruchom silnik. Komenda oznaczająca, żeby go włączyć. Silnik stop oznacza, że silnik pracuje na biegu jałowym. I odstaw silnik, czyli żeby silnik wyłączyć.
Można ten silnik obrócić też w prawo albo w lewo. Jest komenda silnik za sterem, czyli ja prowadzę jacht, trzymam ster i osoba obsługująca silnik przy tych manewrach portowych kręciłaby tym silnikiem tak, żeby on był, możemy zademonstrować, silnik za sterem
Jest silnik za sterem.
i cały czas, tak jak ja pracuję sterem, tak osoba pracująca silnikiem obsługuje ten silnik, co zmniejsza nam promień skrętu. Jeżeli wspieramy się obracaniem silnika, to bardzo zmniejsza nam promień skrętu jachtu, co jest ważne przy manewrach portowych.
Są też komendy, które mówią nam o jakby obrotach, których używamy na silniku. Może być na przykład wolno naprzód. Będzie to komenda, że mamy małe obroty na silniku. Procentowo 10-20%.
Procentowo pyr, pyr, pyr.
Procentowo będzie pyr, pyr, pyr.
<laughs>
Dalej będzie pół naprzód.
Około 40%. Pół w żeglarstwie to nie jest 50%, to jest 40%.
Bo dalej mamy manewrową, co będzie oznaczało około 60% mocy silnika.
I cała naprzód to oczywiście 80%, bo 100% to jest awaryjna naprzód.
Awaryjna. Mamy jeszcze taką komendę jak silnik kop, co by oznaczało Takie...
Takie pojedyncze wejście na duże obroty, na przykład żeby nas wyhamować, tak? Albo żeby nadać jakąś prędkość. Na chwilę wejście na obroty, skierowanie mocnego strumienia i szybkie zejście z powrotem na niskie obroty.
Trochę tutaj pogadaliśmy o tych wszystkich prawidłowych komendach, ale czy korzystalibyśmy z tych wszystkich komend?
Grota szot wybieraj.
Jest grota shot wybieraj.
Jezioro nam się kończy, trzeba zawrócić.
Aha.
Do zwrotu przez sztag.
No tak, jeszcze tak to jest do zwrotu przez sztag.
Lewy foka szot luzuj.
Jest lewy foka shot luzuj.
Weź mi stalik. Najwięcej komend jest chyba wtedy, kiedy obsługujemy kotwicę. Kiedy ją rzucamy, kiedy podnosimy. Przy rzucaniu jeszcze nie jest tak źle. Najpierw jest komenda przygotować kotwicę do rzucenia i
Pojawia się odpowiedź, jest przygotować kotwicę do rzucenia i meldunek kotwica do rzucenia klar.
kiedy już wiem, że jest gotowa kotwica do rzucenia, to dam komendę w odpowiednim momencie rzuć kotwicę.
Jest rzuć kotwicę.
Kotwica rzucona i jeszcze meldunek, czy ta kotwica nas trzyma, czy ona nas nie trzyma. A przy podnoszeniu kotwicy tutaj jest więcej. Najpierw komenda przygotować linę kotwiczną do wybierania.
Jest przygotować linę kotwiczną do wybierania, lina kotwiczna do wybierania klar.
Następnie komenda linę kotwiczną wybieraj.
Jest wybieraj linę kotwiczną. I tutaj się pojawiają meldunki.
Właśnie. Jaki będzie pierwszy meldunek?
Pierwszy meldunek to będzie kotwica pion.
To znaczy, że lina kotwiczna patrzy już pionowo w dół. I ja daję komendę rwij kotwicę.
Odpowiedź jest rwij kotwicę. I dajemy meldunek, że kotwica puściła. Tak? Wyciągamy dalej kotwicę i dajemy drugi meldunek, kotwica pod dziobem.
Tak, kiedy już ją właściwie widać w tej wodzie, wtedy komenda kotwica na pokład,
Jest kotwica na pokładzie.
klaruj linę kotwiczną, klaruj kotwicę.
Jest klaruj kotwicę.
Dużo tych komend, a my pływając tak na co dzień ze sobą, no na co dzień to prowadzimy szkolenia, więc owszem używamy tych wszystkich komend i uczymy tego naszych kursantów. Ale jeżeli pływamy we dwóch i mielibyśmy zrobić zwrot przez sztag, na początek byśmy wyostrzyli do bajdewindu. Oczekiwałbym, że Erwin wie, że trzeba wtedy wybrać lewy foka shot, gdyż jest <laughs> instruktorem żeglarstwa.
I razem już trochę pływamy.
I razem trochę pływamy i trochę się znamy. Powiedziałbym, Erwin, zrobimy zwrot, weź lewego szota.
Ja jestem gotowy.
Poczekałbym na odpowiedź OK i zrobilibyśmy zwrot.
Przytrzymać ster?
Przejmij ster i komendę.
Trzymam.
Albo nie, możemy od razu pokazać tą prawidłowo, oddaj.
<laughs>
Bajdewind lewego halsu, ster i komendę oddaję.
Bajdewind lewego halsu, ster i komendę przejmuję.
Znowu piękna procedura, ale mająca głęboki sens. Wiadomo, kto odpowiada za to, żebyśmy płynęli i za to, żebyśmy się z nikim nie zderzyli. Jeżeli oddałem ster i komendę, czekam, aż mi Erwin odpowie, że przejął i wtedy wiem, że już się nie muszę zajmować tym, czy płyniemy prosto, czy się z kimś nie zderzamy. Oczywiście też moglibyśmy użyć wersji skróconej, przejmij, przejąłem i też byłoby ok. Natomiast zgadzamy się chyba obydwaj, że ta systematyka komend żeglarskich jest ważna, ponieważ dzięki temu wychowankowie różnych szkół żeglarstwa porozumiewają się tym samym językiem. Wsiądą razem na jacht i mogą się dogadać.
Mimo tego, że ja swój patent zrobiłem bardzo dawno temu na Mazurach, albo inaczej, dawno temu na Mazurach, a Filip jeszcze dawniej na Zatoce, to nasi instruktorzy nauczyli nas tych samych komend i wchodząc razem na jacht, łatwo nam się dogadać na jachcie. Tak? Jak zaczynaliśmy razem pływać, dużo łatwiej nam się było dogadać.
Więc owszem, komendy są ważne i to, że skracamy sobie, czasem mówimy półsłówkami, rozumiemy się w jednym języku i gdybym na przykład widział, że Erwin robi coś innego z liną niż ja przewidziałem, to wtedy wydałbym mu pełną komendę, żeby wiedział, co ma robić. Przy manewrach portowych, jak mówimy półsłówkami, Erwin luzuj, Erwin oddaj, Erwin wybierz, Erwin obsłuż mooring, to dlatego, że te słowa mają swoje bardzo konkretne znaczenie, czy to jest wybierz, czy to jest oddaj, czy to jest wybieraj. I chociaż nie mówimy całości komendy, to dalej tych słów używamy zgodnie z ich znaczeniem. To nie jest wybieraj zamiast wybierz, to nie jest wybieraj zamiast oddaj, tylko znaczenie tych słów zostaje zachowane.
Powiedziałem to jakoś składnie, czy tak o?
Jest okej.
Może być. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Opowiedzieliśmy Wam chyba wszystko, co chcieliśmy powiedzieć o komendach żeglarskich. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa, pa.
Zapraszamy, miałeś powiedzieć.
Very nice!
<laughs> Mamy to chyba, co?
Ale końcówkę jeszcze faktycznie możecie drugi raz zapraszamy, no.
Opowiedzieliśmy Wam już wszystko, co chcieliśmy powiedzieć o komendach żeglarskich. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Zapraszamy.